Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.10 moda, który się nazywa OptiFine i pozwala nam zoptymalizować działanie naszego Minecrafta i po prostu lepiej jest mniej lagów i tak dalej, i tak dalej. I do tego OptiFine'a doinstalujemy sobie paczkę shaderów, żeby świat wyglądał piękniej. Ok, co trzeba zrobić? Jak widzicie, trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i OptiFine'a pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę właśnie z pobieraniem OptiFine'a jesteśmy od razu w zakładce Downloads. Od razu na górze samej mamy Minecraft 1.10, czyli pliki dotyczące właśnie Minecrafta 1.10. Tutaj już poniżej są pliki dotyczące Minecrafta 1.9.4 i tak dalej, i tak dalej, w dół do końca. No nas interesuje Minecraft 1.10 i jak widzicie, mamy tutaj już dwa pliki B7 i B6. Oczywiście zawsze pobieramy najświeższy. Jeżeli by na przykład jutro było B8 na przykład, czy tam jakoś inaczej, pobieramy zawsze najświeższy. Czyli klikamy tutaj na to download przy B7, bo B7 jest świeższy. Tutaj podacie też, możecie to sprawdzić. No i na ten przycisk download klikamy i stąd pobieramy OptiFine'a. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której również link jest w opisie do filmiku. To jest właśnie strona Sildur's Shaders i zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy i tutaj mamy Vibrant Shaders. I tutaj mamy również ileś plików ileś linków do kliknięcia, do pobrania plików. Ja proponuję zawsze, żebyśmy brali Pierwszy, Lite, ponieważ on pasuje generalnie do wszystkich komputerów i wszystkich kart graficznych. Dlatego ja polecam ten. Oczywiście jeżeli macie lepsze karty, to możecie sobie tutaj pobrać inne wersje tej paczki shaderów, ale mówię, ja polecam właśnie tę. Także klikamy tutaj na ten link i stąd pobieramy. I powinno to zadziałać na każdym komputerze. Mówię powinno. <laughs> Także w razie gdyby coś nie działało, no to oczywiście piszcie. Ok, także klikamy tutaj i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tych Optifine'a i tych shadersów są nam potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.10, ponieważ pokazuję właśnie, jak się instaluje to razem z Forge'em, ponieważ Forge jest potrzebny do instalowania różnych innych modów, a rzadko kiedy się zdarza, żeby ktoś chciał tylko mieć Optifine'a, zawsze chce mieć jeszcze jakieś inne mody, zatem Forge musi być. Także jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a, to na 1.10 Minecraft, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 897. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wrócicie do filmiku 897 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.10. I uwaga, w filmiku 897 ja instaluję Forge'a z końcówką 1992, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a wersja najnowsza ma numer końcówki 2000 i właśnie na taką wersję będę instalować Optifine'a. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.10 i ten folder .minecraft sobie musimy gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik z Optifine'em do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods. Tu mam jeszcze jej, które instalowałam w poprzednim filmiku. Także Optifine'a wrzucamy do folderu mods, zamykamy, jest zainstalowane. Uruchamiamy Minecraft, launcher znaczy, tym się jeszcze nie zajmujemy z Sildur's Vibrantem.
Sildur's Vibrant Shaders. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 2000. Klikamy Play i czekamy dalej, aż się uruchomi. Teraz czekamy, aż się uruchomi strona z logo Mojanga i pracujący w tle Forge będzie instalował wszystkie pliki, które są potrzebne do tego, żeby to wszystko tutaj zadziałało. O, tutaj nam to pięknie pokazuje, jak Forge pracuje. Ciężko, ciężko, ciężko. Także tutaj musimy poczekać chwilkę, aż nam się uruchomi strona startowa. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. O, o, o. I mamy stronę startową. I to jest ostrzeżenie, że Forge jest jeszcze w wersji beta, czyli nierekomendowanej. Mogą się pojawić jakieś błędy, dlatego przypominam o tym, żebyście kopiowali sobie swój folder .minecraft, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się pojawiły jakieś błędy. Ok, jak widzicie, OptiFine jest zainstalowany, B7. Wchodzimy w opcje, w ustawienia graficzne. No i tutaj mamy jakość grafiki szybka, to tutaj się nic nie zmienia. Mgła, możemy ją wyrzucić, po co nam mgły? O, i tutaj mamy folder shadery. Wchodzimy w ten folder i niestety pisze nam, że shadery nie są kompatybilne z szybkim renderowaniem. Proszę, wyłącz opcję wydajność, szybkie renderowanie. Gotowe. Klikamy gotowe. Wchodzimy do opcji wydajność. Tutaj mamy szybkie renderowanie, jest w tej chwili włączone. Klikamy na to wyłączając. Gotowe. Wchodzimy z powrotem w zakładkę shadery i już mamy shadery. I teraz tak, tutaj musimy sobie otworzyć folder na shadery, czyli klikamy na to. I teraz tutaj właśnie to wrzucamy do tego folderu. On się otworzył nam w folderze .minecraft. Stworzył się po prostu folder shader packs. I tutaj przerzucamy ten shader pack do tego właśnie folderu. On od razu się tutaj pojawił, widzicie? I wrzucamy go tak, jak go pobraliśmy, czyli nie rozpakowujemy. Zamykamy. Teraz przełączamy się na tenże Sildur's Vibrant. To chwilę zawsze trwa, także raz wystarczy kliknąć i chwilę poczekać i zaraz nam, o, przeskoczyło. Ok, tutaj coś tam można sobie poustawiać. Ja tak w ogóle się na tym nie znam, więc nigdy sobie nie ustawiam. Gotowe.
I mamy shadery. Tutaj mamy detale. Chmury możemy wyłączyć, ponieważ będą z shaderów chmury. Tutaj sobie wszystko inne zostawimy. Gotowe. I w jakości lubię mieć włączoną czystą wodę. Gotowe. Tutaj są jeszcze jakieś inne ustawienia, ale nie będę teraz się tym zajmować. Gotowe. I cóż, gotowe. I wchodzimy w tryb jednoosobowy i sprawdzamy na naszym wybranym świecie, jak też wyglądają shadery i czy działa OptiFine. OptiFine najlepiej się sprawdza, sprawdzając, czy jest zoom. Jak widzicie, shadery są piękne cienie, trawa się rusza, piękne chmurki mamy. Gdzieś tu słonko powinno być, nie wiem, gdzieś jest to słonko. O, jest tutaj. Słonko świeci, chmury się przesuwają, cienie są. O, nawet mój cień jest. Macham sobie łapką. O, ja też tak o wyglądam. Aha, ich jeszcze wodę chciałam sprawdzić, czy jest ładna, przezroczysta. Hopsa. Auć. Woda jest przezroczysta. Cień w wodzie też jest. Także wszystko tutaj działa. No a zoom. Ostatnio ktoś mi się pytał, jak się robi zoom. Ach, tutaj się w 1.10 nie trzeba klikać na... wiecie na co? Żeby wchodzić po schodkach, po klockach. Co by tutaj sobie zobaczyć? Zobaczmy sobie tutaj, co też tam jest w tamtym miejscu. Klikamy literkę C i mamy zbliżenie. Samo C, bo tam komuś odpisałam, że chyba CTRL i C, ale wystarczy samo C. Także, jak widzicie, wszystko działa, woda jest przezroczysta, widać wszystko, co w niej pływa. I chmurki są i tak dalej, i tak dalej. Czyli ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L.